Witajcie, nazywamy się Emilka,
Gabrysia
i Hania.
W naszym kraju mówimy w języku polskim. Zapraszamy Was na Ziemię. Jest tu super, a my czujemy się jak w raju. Jeśli chcielibyśmy się z Wami przywitać, powiemy cześć. W języku niemieckim powiemy hallo, a po hiszpańsku hola, po włosku do buongiorno, a po angielsku hello. Zachęcamy Was do przyjazdu na Ziemię.
Cześć, Ola, salve, aloha, come va, miło Was poznać. Zapraszamy Was na naszą planetę zwaną Ziemia. Gdy do nas przylecicie, musicie spróbować słodyczy i pierogów.
Do zobaczenia na Ziemi!
Nasza ziemska natura.
Zjawiska pogodowe. Burza. Bum, bum. Śnieg. Upał.
Uuu, gorąco. Zwierzęta. Kaczka.
Kwak, kwak.
Kapibara.
Czyk, czyk.
Rybka.
Ból, ból, ból.
Rośliny.
Kwiatki.
Trawa.
Drzewa.
Musicie to zobaczyć.
Na Ziemi można spotkać wynalazki technologiczne,
na przykład iPhone.
Na przykład rakieta.
Albo samochód.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Na Ziemi istnieją wybitne osoby. Adam Mirek, wybitny naukowiec, autor książki Bebechy.
Na przykład Fryderyk Chopin, kompozytor wielu znanych preludiów i nokturnów.
Mikołaj Kopernik,
astronom, udowodnił, że Ziemia obraca się wokół Słońca.
Przyjedźcie na Ziemię dzisiaj!
Do zobaczenia!
Na Ziemi występuje sztuka.
Na przykład obrazy Leonardo da Vinci.
Też filmy Star Wars.
Pozaświatowcy lub Baśnia Barbara Mula i inne książki. Koniecznie przyjedźcie na Ziemię.